Meczyk. Bardzo ładnie, szybko, sprawnie to poszło. Spodziewałem się większych obsłówek. Są kosy, więc lecimy oczywiście sobie na bombsite'ik A. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, oficjalnie na meczu, ponieważ to tutaj trzeba jeszcze nagrać na YouTube'a. Obciążenie mózgu versus Popychacze Gaming na mapie Mirage. Best of one. Mamy koski o wybór side'a, które wygrają. No i właśnie, Popychacze Gaming. Popychacze Gaming wygrywają. W ogóle to wygląda jak taki typowy mecz randomy versus randomy, bo ani trochę bym nie powiedział, że to z popychaczy jest tylko Aqua, no i Turas, bo go znam. No i Unika też pamiętam. A z obciążenia Wojtasa i tyle. No dobra, mamy rydy, mamy załadowany konfig, będzie jeszcze ERR, czy nie, czy już live'a gramy? Chyba już live. Aqua coś tutaj przyjawczył. No a terroryści podchodzą pod bombsite B na cichutko. Nikomu się nie śpieszy, żeby zaatakować tego BS-a tak agresywnie. No tutaj Guardian będzie miał ciężką robotę, ale zauważył już jeden z zawodników. Strzela do Sikroida. No ale niecelnie. Gali z fragiem, Wojtas z fragiem, Izak tam już podchodzi od strony shorta, ale paka splantowana od kuchni. Galis w kolejnym fragiem na Turasie. Jeszcze Aqua i Izak po fragu. Aqua wie, gdzie jest Secroid, który ma tylko 16 punktów życia. Gdyby się ruszyli, mogliby to wyklaczować. No nie wiem, na co czeka Aqua. No Izak sam sobie nie poradzi. Walczy tam z Secroidem, zdejmuje. Ostatni żywy Wojtas zdjęty, ale nie ma defusa. Pytanie, czy zdąży Aqua to zdefować. Zdąży to zdefować. No i świetnie wyszła im ta runda. Aqua, mam wrażenie, że troszkę za długo wyczekał, ale Izak wszedł. Dobra głowa tam w apartamentach na B mu weszła. No i pierwsza runda dla Popychaczy Gaming. Świetnie, świetnie rozegrane przez Izaka i przez Aquę, którzy zdobyli zresztą 5 fragów łącznie. Izak 3, Aqua 2. <coughs> Zobaczcie, muszę popić. No i jest podejście środkiem. Tutaj Izak już ma szansę na fragu. Secroid po głowie, na fraga. Secroid po głowie, dobry granat. Jest w skoku. Trzeci frag dla Izaka. Zeskakuje on jeszcze. Czwarta głowa dla niego. No i jest szansa na Ace'a. Ostatni żywy Wojtas, ale to Aqua go zabija. No i ponownie tylko Aqua i Izak fragują w tej rundzie. No Aqua, Izak świetne 4K. Na tym środku tam pykło jeszcze z podskoku tym scoutem. Dobry granat, dobrze tam z tego USP weszły te dwie głowy.
Świetnie, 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 świetnie rozegrał Izak. Tam teraz wspiera kolegę, który gra bardzo agresywnie. Zajęty środek przez kontrterrorystów. Na paka samotnie w pałacach. Jeśli tam Turas zaatakuje, to mógłby wyjść i wiedzieć, gdzie ta paka jest. To musiałby się ruszyć do przodu. No, walczy jeszcze tam Unix z Galim. Gali mocno obity. Na B ciągle Guardian. Szykuje się pod niego jakieś wejście. No a Turas zrezygnował, nie sprawdził. Unik teraz szansą na fraga. Jest pierwszy frag, walczy teraz z paką. Drugi frag dla Unika, no i mamy już 3 na 4, bo jeszcze tam Ango z fragiem na Guardianie. Ale Aqua ciągle w kuchni, wcelowany dobrze. Ango jednak już zauważony i Aqua także. Teraz gdyby wyszedł Aqua, to byłby świetny moment. Dobrze rzucone granaty z dwóch stron. Ofleszowany Aqua, ale walczy. Unix z trzecim fragiem. Izak zdjęty przez Tako. Ciągle walczy Aqua. Jednak Ango wygrywa ten pojedynek na 18 punktach życia. Uchodzi. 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 Uchodzi z życia. Uchodzi z życiem. No i 2 na 2, ale Ango z naprawdę niskim poziomem zdrowia. No a Unik pilnuje paki samotnie, no i będzie tutaj szansa na Ace'a z jego strony. Wycofuje się, nie wiem w sumie czemu, chociaż no tak, no na czas zagrywanie. Słyszał drabinę, jest jeden frag, no i szansa na Ace'a. Jest pierwszy Ace już w trzeciej rundzie, mógł być też w drugiej rundzie. Naprawdę dobrze rozgrywają to Popychacze Gaming, mają pomysł na tą grę. No i teraz Unik chyba wskoczył wysoko w tabelę, no i w pierwszej rundzie Izak 3 fragi i Aqua 2, w drugiej rundzie Izak 4 fragi, Aqua 1, no i w trzeciej rundzie Unik 5 fragów. Póki co to wychodzi, ale potem może przestać. No i teraz szybkie wejście na bombsite A, gdzie jednym granatem Aqua zgarnął 2 fragi i tu jeszcze Turas 2 fragi, no i Izak gdzieś tam z dżungli jeszcze sfragował jednego z zawodników. No i mamy 4 do 0. Popychacze Gaming biorą to dość łatwo, jeśli mam powiedzieć, jeśli mam być szczery, na tę chwilę, ale dopiero teraz są te bronie w rękach zawodników obciążenia mózgu. Może ich odciąży i zdobędą rundę. Jest powoli podejście pod środek, coś tam Gali z Ango knują. Tutaj Izak dobrze wcelowany, z dobrej pozycji. Ma szansę na fraga, jest frag, ale jeszcze Gali. Celnie po raz drugi. Lekko oślepiony, ale no udało się te dwa fragi zdobyć. Teraz Unik agresywnie, żeby sprawdzić, czy ktoś jeszcze na środku jest, ale wie już, że nikogo tam nie ma. Guardian za to może dać info, że jest podejście pod bombsite B. Dobrze rzucony Mołotow. Zgaszony szybko przez zawodników Terro. Tam walczył Guardian, ale zabrakło chyba troszkę refleksu. No i nie zdążył zabić Tako. Unik też w BS-ie, ale z boku Wojtas świetnej pozycji. No i teraz Turas. Turas już z fragiem na Wojtasie. Ostatni żywy Secroid. Chodzi z tą paką po BS-ie. Nie wie, czy plantować. Zauważony już przez Turasa i świetnie zdjęty. Piąta runda dla antyterrorystów, dla drużyny Popychacze Gaming. Oni popychają tutaj ten mecz zdecydowanie na swoją korzyść. Popychają go do przodu. Chcą go skończyć jak najszybciej i z jak najlepszym wynikiem. Jak widać, no i jest ponownie full ze strony obciążenia. Taki full średni bym powiedział, ale no te bronie są, chcą zdobywać te rundy. Aqua tutaj widzimy będzie strzelał z noża. Pierwszy strzał oddany jednak niecelnie. No szykują tutaj coś szykują na zawodnicy obciążenia. Ale dobrze wcelowani są popychacze. Tura z Aquą. Oni ze sobą grają bardzo długo, z tego co kojarzę, jeśli, znaczy poprzednio jak komentowałem, to ich dwójka grała ze sobą. No i teraz Aqua z szansą na fraga, ale to Gali jednak wygrywa na low HP. No Turas w bardzo złym momencie postanowił pobawić się granatami, no i tutaj te wejście teraz jak najbardziej udane. No i Unik niecelnie z AWP, troszkę się wycofuje, próba skanów, no ale też niecelnie. Izak szybszy niż Unik. Tam dobry Mołotow poleciał, ale plant nie jest z tej strony. Na blisko skany Unika, ale to Unik przez tego smoka wygrywa. No i na ninja, no jeden z zawodników. Będzie tam smoke chyba przerzucony. Miał być na schody Guardian z fragiem. Jest info, że w BS-ie wbiega tam Secret, który jest ostatni żywy, atakuje go Izak. No i wygrywa tą rundę Izak. No i mamy 6-0. Znów przez chwilę było groźnie. No ale finalnie popychacze pchnęli do kupy tą swoją rundę i mają szóstą rundę na swoje konto. Cięższą, bo już był ten opór odczuwalny, ale niewystarczająco ciężką. No i teraz, oj, bardzo agresywnie Turas. Tam nie słyszał Galiego, dobry flash. No ale nie widzi Galiego. Oj, przez chwilę no, Turas mógł tutaj się pożegnać z życiem. Na szczęście flash od Aquy mu zdecydowanie pomógł. Tam jeszcze na środku Unik. Będzie szansa na drugiego fraga. Jednak nie. No Wojtas wycofuje. No i Guardian. Oj, na blisko Secroid. Zauważony już przez Guardiana.
Zdjęty Unik z shorta. Jest wejście, ale dobrze Secroid wyczyścił tego BS-a, no i zawodnicy obciążenia mózgu mogą teraz z łatwością wejść. W apartamentach już nikogo nie ma, teraz świetnie Izak. Wojtas tam wcelowany, jest rzucony smoke. W kuchni wcelowany Secroid, to flashowany, ale świetnie na flashu z fragiem. Już zmienia pozycję na shorta, gdzie może strzelić przez smoka. Zdjęty Wojtas w międzyczasie, teraz on celnie w Izaka. No i ostatni żywy Turas od boku. Secroid, Turas, Secroid walczy o kolejnego Ace'a i świetny noscope od Secroida. Jest Ace na jego konto, no i pierwsza runda dla obciążenia mózgu zakończona świetnym noscope'em i Ace'em dla Secroida, który teraz chyba wskoczył na czoło tabeli. Jest na czele tabeli. Ten Ace wiele, wiele dał tutaj zdecydowanie. No. Z drugiej strony Izak, który ma staty 15-2 i 33 punkty w siódmej rundzie. To też świetny wynik. Jest... <laughs> Co ten czat? Jest runda full i po części eco ze strony antyterrorystów. Jest ta jedna CZ, ale z Kevlarem i z Defuse Kitem. Gali z pierwszym fragiem, tam agresywnie Aqua. Gali go znalazł i zabił, chociaż sam ma bardzo mało punktów życia. Unik mógł zagrać tam agresywniej w tym momencie. Nie zdecydował się, ale teraz ma szansę wejść na plecy zawodnikom Terro. Guardian ma bardzo dobrą pozycję, ale za szybko może polecieć ten flash. I teraz sprawdza, jest smoke, podchodzi bliżej. On z tej CZ może dużo zrobić. Tam Turas z fragiem jeszcze w pałacu, ale od pleców jeszcze mu podchodzi Wojtas. No ale wróćmy, co tutaj się dzieje. Unik, jest frag na bombie. Gali też już wiadomo, gdzie jest. Unik ma Mołotowa. Spali Galiego. Gali jednak nie, Gali jednak w prawo. Tam Guardian jeszcze atakuje Taco. Jest frag na Taco. No, w międzyczasie jeszcze Wojtas z dwoma fragami. No i Wojtas już ostatni żywy. Teraz Turas wcelowany dobrze. Nie ma czasu. Wojtas jeszcze może zginąć po czasie. No i tak też się dzieje, nie dzieje się tak. Wojtas zabija Turasa. Wskakuje on teraz tam na wana, ale gdyby agresywnie zagrał z tą AWP Unik, to byłaby szansa na zdjęcie Wojtasa. No a tak mamy 7-1 dla obciążenia mózgu, dla popychaczy gaming. 1 dla obciążenia mózgu, 7 dla popychaczy gaming.
No i teraz obciążenie mózgu decyduje się na szybkie wejście. Guardian tam z magiem. Pierwszy frag. Spalony będzie Wojtas. Na Guardian cały czas skacze z tym magiem. Będzie próbował coś wyciągnąć. Celnie. Tym razem niecelnie. Jest kolejny frag dla Guardiana. Walczy, ale Secret z fragiem na nim. Izak zdejmuje Galiego. No i Unique z Guardianem zabijają ostatniego zawodnika popychaczy obciążenia mózgu. Strasznie mi się mylą te nazwy. I mam 8-1. 8-1. Wygląda to dość łatwo dla popychaczy, którzy radzą sobie na tę chwilę radzą sobie świetnie. Zobaczmy, jaki plan będą mieli tym razem zawodnicy obciążenia mózgu. Tu zdjęty już Turas, który stał na blisko. W pałace wszedł Aqua, ale tylko z jednym fragiem. Wcelowany dobrze Izak. Jest pierwszy frag, zauważony już Gali, który zeskoczył do sandwicha. No i ciężko może mu być teraz wyjść, ale dobry flash. Wychodzi. Świetnie trafiony przez Izaka. Jeden punkt życia na koncie Galiego. Teraz niecelnie Izak niestety, co może ich kosztować troszkę strat. Izak z fragiem, ale Gali Tako refraguje. No i już jest wiadomo, gdzie jest Tako. Zauważony, rzucony dwa mołotowy i teraz Tako bez szans na wygranie tej rundy. Niepotrzebnie się pokazał. Jest smoke i jest dziewiąta runda dla popychaczy Gaming. Widzimy, przez telefon rozmawia Unique. Strasznie nie lubię, jak ktoś rozmawia przez telefon podczas grania, ale no cóż, czasami trzeba. Mamy pauzę, więc czekamy na wznowienie. Wznowienie meczyku. Tutaj coś FPS-y, coś przyszwankowały, ale to może wina tego, że siedzę w przeglądarce chwilowo. I czekamy na wznowienie meczu. Jest cholernie gorąco, cholernie. Idzie po prostu tak się zgrzać i spalić, że nie wytrzymam. Masakra. Strasznie źle się komentuje przy takiej pogodzie.
Jest tak ciepło, a ty musisz siedzieć w koszulce. Ten wiatr teraz z tyłu nie może być odpalony, widzicie? On się nie kręci. I on nie może być odpalony, bo by było słychać na mikrofonie, który jest tutaj, w tym miejscu, wy go nie widzicie. Znaczy mógłbym go wam pokazać na przykład pewnie przesuwając go w tą stronę prawdopodobnie. O, wy teraz go widzicie tak dosłownie ułamek niego. No tak też widzicie taką kreskę. Całą kreskę widzicie. No i okej. Czekamy na... Wznawiać, a nie pozdrawiać tutaj. Wszyscy są chyba ready. No i miejmy nadzieję, że już możemy zaczynać, bo pogoda naprawdę straszliwa jest do komentowania. Nie jest to kompletnie, kompletnie to co powinno być. Jak to nie powinno się tak dziać z taką pogodą. Halo. Halo. Przerwa już mamy wyłączoną. Mecz wznowiony 9-1. No jeśli antyterroryści utrzymają ciągle taką przewagę, jaką mają, to będzie to szybki mecz. Aczkolwiek są te rundy, które są close. Więc niekoniecznie może być tak łatwo, jak nam się zdaje. Unik znowu agresywnie, ale tutaj Wojtas dobrze schowany. Pytanie, czy Unik go sprawdzi. Wychyla powoli. Zauważył już tą broń, ale niepotrzebnie sprawdził jeszcze prawą stronę. Widział tą broń i sprawdził. Na szczęście Izak refraguje tam dobrze wcelowany. Teraz Izak ponownie niecelnie. Jakim cudem niecelnie? To było w 100% bardzo celnie wykonany strzał. Jest frag od Aquy, od Izaka. Jeszcze Izak walczy ze schodów. Po raz kolejny. Tam w międzyczasie też jeden z terrorystów sfragował. Są próby skana, obity lekko Tako. No i teraz Izak po raz czwarty w tej rundzie. No Izak naprawdę świetną robotę robi w tej grze. No i myślę, że on z Unikiem, oni wszyscy tutaj dobrze się zgrywają. Tutaj jest teamplay, więc i to widać. Ale jeśli chodzi o strzelanie z AWP, no to Izak popisuje się kompletnie. 22-4. Takie staty każdy by chciał. No i teraz czy się popisze niecelnie jednak tym razem w Secroida. A na środek więcej osób już wybiega. Izak może mieć problem. Jest smoke, który w sumie pomaga tak naprawdę Izakowi. Jak teraz wcelowany, jest szansa, znów niewykonanie dobrze strzał. No ale teraz, tym razem dobrze. Ango tam jeszcze z fragiem. I dobrze teraz od Andera. Podszedł Wojtas. Jest frag. Drugi frag dla niego.
No i już zajmowany bombsite A, na którym nikogo nie ma, ale Aqua od rampy. Tego mogą się nie spodziewać terroryści. A Guardian jeszcze nie rotuje. Dopiero teraz, no ale tam wcelowany Wojtas. Jest full auto niepotrzebnie kucnięty. Kucał jeszcze Guardian. Są dwa fragi. Ale w złym momencie ten smoke za długo go szukał Aqua. No i druga runda dla obciążenia mózgu. Tym razem sobie popychacze nie poradzili. Zrobili w tej rundzie, jestem w stanie powiedzieć, że zrobili duże błędy, które wykorzystali oczywiście zawodnicy drugiego teamu. No i mamy rundę eko ze strony popychaczy oraz smoki na bombsite A. Gdzie się szykuje tymi pistoletami, ale tam Secret otwierającym fragiem bardzo dobrze, agresywnie. Otworzył rundę, no i teraz Aqua wcelowany. Tam też już zrotował Unique, który strzela po tym smoku. Gali z fragiem na Aquie, na wodzie. No teraz Unique tam przez sandwichu siedzi. Widzi Tako, zdejmuje jeszcze Guardian z fragiem, no i dwóch na dwóch. Dobry granat w Unika, 7 punktów życia tylko na jego koncie. Schował się, ale to może nie starczyć, wybiega na Secroida. No, idealnie na wprost. No i teraz problem ma Guardian, zdjęty przez Ango. No i 10 do 3. No i już obciążenie mózgu powoli chyba odzyskało wiarę w siebie, odzyskało pomysł na grę. No i zobaczmy, czy na pewno będzie teraz ta runda full, która pokaże, jakim wynikiem może zakończyć się ten side. Na dwie rundy do końca, łącznie z tą. Jest zeskoczenie w Undera przez Izaka. Tutaj Ango pilnuje i Ango, oj, w złym momencie Ango zrezygnował. No ale Wojtas świetnie zeskoczył tam, obity. Izak nie do końca ogarnął, jak tutaj powinien to strzelać. No i już przewagę sobie budują terroryści. Teraz mam wrażenie, że popychacze Gaming poczuli się zbyt pewnie. Patrzcie, cóż za błędy oni robią. Agresywna gra tutaj, wchodzenie tam. No strasznie niepotrzebne. Duże błędy robione przez popychaczy Gaming, które bardzo dobrze wykorzystują przeciwnicy. No i teraz tak ustawiony, jest bardzo źle biegnie. Nie ma pojęcia, nikt mu rampy nie kryje, bardzo źle, że bokiem biegł. Ma szczęście, że przeżył. Tak naprawdę. No i tutaj teraz w sumie Aqua. Aqua blisko Galiego. Na Gali z fragiem.
Unik też fraguje, no ale tutaj cały czas Gali blisko Aquy, Aqua powinien zaatakować, a paka już na bombsite B i nie zostawia się pustego BS-a, jak nie wie się, gdzie jest bomba. No i mamy błąd kolejny od Popychaczy Gaming, więc paka łatwo splantowana na BS-ie B i tylko 35 sekund, żeby ją odbić, co nie jest wcale tak wielką liczbą. 35 to nie jest dużo czasu. Wojtas dobrze schowany. Pytanie, czy Guardian go sprawdzi. Nie, Guardian wychodzi plecami, on ma wywalone. No Wojtas jeszcze chwilę przeczekał, jest frag. No wiedzą co prawda, gdzie jest Wojtas, ale niecelnie Unik. A Ango siedzi w apartach. Jest zabity teraz. No i Ango, i Wojtas. No i nie ma defa i nie wiem, czy tutaj starczy czasu, żeby wygrać tą rundę. Nie starczy. Wie to Unik. No i tak jak mówiłem, za mało czasu. Wielki błąd Guardiana, że nie sprawdził tamtej pozycji. Chociaż wcześniej już tam się ukrywali zawodnicy obciążenia mózgu. Więc to jest błąd. Błędem by też było masa, masa błędów. No, po prostu mam wrażenie, że popychacze poczuli się zbyt pewnie i oni teraz nie do końca wiedzą. Zgubili się. Tak się poczuli pewnie, że się zaczęli gubić. Mamy 10 do 4 i tak jak się zapowiadało, naprawdę łatwy mecz dla popychaczy. Świetnie rozgrywali swoje rundy, bardzo dobrze wiedzieli, co robią. To w tym momencie nie do końca wiedzą, jak to rozgrywać. Nie ma Mołotowa, Guardian walczy, ma tą broń. Są na szczęście dwa fragi od Guardiana, jeszcze Unix z headshotem, podniesiona broń, ale Secroid nie pozwoli mu tej broni korzystać. Tam Secroid za Izaka, Izak z fragiem, no i ostatni żywy Ango, no lekko obija Izaka, jeszcze z fragiem na Uniku, kolejna głowa, no i dopiero zdjęty przez Aquę, no i udało się tą 11. rundę wyciągnąć, 11 do 4 dla obciążenia mózgu, dla popychaczy gaming na koniec side'a. No i druga połowa i bardzo ważne pistole. Powolutku szykuje się podejście pod bombsite A. Tutaj taką wraz z Ango czają się. No i Wojtas gdzieś przy dżungli poleciały smoki. Wojtas już rotuje. Rotuje też zawodnicy z B, tam tylko zostaje. Nie, już nawet nie zostaje nikt. Tako z jednym fragiem. Unik też z fragiem, Ango też z fragiem, każdy walczy. Jeszcze Gali. Nie wiem, co tutaj ten plant robi, nie zdjęli tego CT. To są właśnie te błędy, o których mówię. Oni się poczuli, nie wiem, czy nie mogę mówić, że się poczuli pewnie, nie widzę tego, nie wiem tego, czy się poczuli pewnie, ale zaczęli robić Masakrycznie duże błędy w porównaniu do tego, co działo się wcześniej. Widzę, że dostałem DC, problemy z internetem. Teraz pytanie, czy mi zresetuje streama. Bo widzę, że ucięło mi internet. No, a to może być.